Nie wiem, czy pamiętacie, jak mówiłem, że te skiny z Bruno Marsa są tragiczne i są niefajne. Przepraszam, myliłem się. Skin Andersona w takim wydaniu jest naprawdę mega kozacki. No, mi się mega podoba w tym stylu, więc jeżeli widzu chciałbyś zgarnąć takiego skina, to pamiętaj, zostaw łapkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek i napisz w komentarzu event walentynkowy. No i jutro na live będziemy losowali trzynasta czterdzieści pięć lub czternasta. Pamiętajcie, z komentarzyków losujemy. Partnerem dzisiejszego odcinka jest oczywiście eneba kropka com. Na stronie Eneba możecie kupować różne gierki, dodatki do gier, do ładowania, czy to na Xboxa, czy to na PlayStation, karty podarunkowe. Na przykład tutaj mamy najnowszą gierkę o zombiakach, która jest naprawdę mega spoko. Ja się właśnie zastanawiam, czy by jej nie kupić. Gry dla dwojga. O, grałem tą gierkę, grałem tą gierkę, jest naprawdę mega świetna. To klikamy kup teraz, podlicz teraz. I oczywiście wpisujemy kod rabatowy hajTv, zastosuj, mamy dwa procent taniej, rejestrują się z mojego reflinku, który znajdziecie tam na dole. Kolejne dwa procent, czyli cztery procent taniej, plecak, fałdolce, chłopie, kilof za dychę. Także wbijajcie na stronę eneba kropka com, link w opisie. Siemaneczko widzowie, zobaczcie, jak się wystroiłem. Proszę państwa, tutaj skin mi się, kilof, y, z serduszkiem i proszę państwa, malowanie również czerwone. Oczywiście w lotnie również się wyposażyłem, a więc patrzcie. I pyk! A, to jeszcze nie teraz, to za chwilę. Tak się prezentuje moja lotnia walentynkowa. Porobimy tego bambika i zaczynamy naszą ukochaną rozmowę. Tylko gdzie ten bambol wstrętny jest? Jest, jest! Ty, jak się... Jak się wtopił! Ja go totalnie nie widziałem, stary. A więc, drodzy widzowie, teraz mam do was takie szybkie info. Mianowicie, napiszcie w komentarzu, y, czy obchodzicie walentynki, a jeżeli obchodzicie, y, to w jaki sposób, jak je świętujecie. Ja do każdego komentarzyka przypnę serduszko, bo ja totalnie nie mam pomysłu na walentynki, widzowie, pomóżcie. A więc, drodzy widzowie, walentynki walentynkami, ale tutaj nikogo nie obchodzą walentynki. Najbardziej każdego interesują darmowe przedmioty, które dosta... Lama? Dwie lamy? Co to były za dźwięki, stary? Takie, takie, takie... Plus osiemnaście to były dźwięki. Co jest tą lamą? Lama. Dobra, mamy to, mamy, mamy tą lamę, zgarniamy lucik, oczywiście, że tak. Jak wspomniałem przed chwilą, walentynki walentynkami, ale proszę państwa, nas graczy interesują oczywiście darmowe przedmioty, które dostaniemy z okazji walentynek. A co najfajniejsze, dla mnie mega spoko, bo to będzie taka mega, mega niespodzianka. Niestety, nigdzie nie mogłem znaleźć żadnych informacji na temat darmowych przedmiotów, które, które byśmy mogli e, dostać. Tutaj gościu. A ja nie trafiam, lol.
Ale dostał bombę! Dobra, leży. No, tak wspomniałem, walentynki walentynkami. Ale, ale nigdzie nie mogłem znaleźć żadnych informacji, takich przecieków, jakie będą nagrody, co dostaniemy od Epika w ramach eventu, eventu, proszę państwa, yy, walentynkowego. Według mnie na pewno pojawi, pojawi się jakieś malowanko, może jakiś turniej o skina walentynkowy. Jakby nie patrzeć, to co roku dostajemy różne darmowe przedmioty od Fortnite'a w ramach dnia... Ty, gościu! Dobra, ta pompa jest naprawdę mega dobra. Jak się wyceluje, to z tej... Widzieliście? Biało? Leży? Okej, dziękuję panu za giereczkę. Cyk do lobby. Tak wspomniałem, co roku od Fortnite'a na walentynki dostajemy jakieś darmowe przedmioty. Czy to malowanie, czy to lotnia, czy to po prostu jakieś questy, questy, za które możemy zdobyć expa i odblokować jakieś przedmioty wizualne, czyli kosmetyczne do Fortnite'cika. Więc y, podejrzewam, że w tym roku, czyli jutro, pewnie około piętnastej, wejdzie aktualizacja do Fortnite'a, która y, wprowadzi nam wyzwania walentynkowe, dzięki którym będziemy mogli zbierać, zbierać, zdobywać e, darmowe przedmioty do gry. Jakie to będą, nie wiadomo, ale proszę państwa, rękę sobie daję tutaj pyk, że na pewno coś takiego się pojawi. Jak się nie pojawi, zbesztajcie mnie. Ale jestem na, na, no, na sto procent pewny, że jutro coś takiego się pojawi w Fortnite, gdzieś koło piętnastej lub dziesiątej rano. Dlatego trzeba e, śledzić wuja Haja kanał, bo od razu jak się coś takiego pojawi, Haju wjeżdża i nagrywa. Dlatego subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, a ja jadę tam tych bambików porobić. Tam jest, chłopie, ognisko. Płonie ognisko w lesie. Jaki dobry humor mam, ty. Dobra, czy ja tam dolecę? Tamto drzewo bym chciał się chwycić, tamtego drzewa. Czy on mnie widzi? Leży? Mi najbardziej zale... Ja! To bot? Dobra, leży. To był pan boteł? Chrysto! Okej, mamy go tutaj w kapsule. Już na mnie ucieknie. Ta, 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 ta. Ty, słyszałem chyba kolejnego. Ta, jest kolejny. Ta, jak się skradał, cwaniak. Uff.
Nie dostał. Leży, okej, okej. Drodzy widzowie, wyczekujemy do jutra, do godziny, do godziny, proszę państwa. Ja słyszałem tam strzał jakiś. Piję potkę, wypiję ją, ajajaj. Ale tutaj <laughs> nie da się, nie da się, widzowie, wiertarka to wiertarka, opie, czyści każdego. Ja cię kręcę! Ja cię kręcę, wariacie, to było... Idą kolejni. To bez jaj. Kolejny gość. O Jezu! O Jezu! Ej, zawsze przegrywam w taki sposób. Zawsze w taki sposób przegrywam. Masakra. Drodzy widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie. E, tak jak mówiłem, jutro pomiędzy tak dziesiątą a piętnastą będzie mała zawartość danych, e, która wprowadzi nam nowy event do Fortnite'cika. I ten event będzie wprowadzeniem takim do walentynek i będziemy mogli odebrać za questy darmowe jakieś przedmioty do Fortnite'a. Na ten moment jeszcze nic nie wiemy, jakie to będą przedmioty.